Jeden duch, jedno serce ożywiały wszystkich, wszystko mieli wspólne. To słowo mówi przede wszystkim o Kościele, o pierwszej chrześcijańskiej wspólnocie. To słowo pokazuje Kościół jako właśnie narzędzie wspólnoty, narzędzie jedności. To słowo nam dzisiaj mówi, byśmy się poddali takiemu badaniu, takiej skrutacji mocnej, czy jako Kościół faktycznie jesteśmy tymi, którzy budują jedność. Czy nie dajemy się wmontować taką narrację, która przychodzi do Kościoła z zewnątrz i która rodzi w nas podziały, a mamy być narzędziem jedności dla wszystkich. To jest bardzo ważne słowo od Jezusa dla nas. Jezus nam mówi: pamiętajcie, macie być środowiskiem jedności, wspólnotą jedności, narzędziem jedności, skutecznym sakramentem jedności. Nie może być tak, że jeszcze Kościół będzie miejscem, gdzie w takich chwilach nie potrafimy być razem. Myślę, że też ten tekst, zwłaszcza z Dziejów Apostolskich, on jest dlatego też ważny, że on mówi o jedności w sposób bardzo konkretny. To nie jest tylko taka zachęta, bądźcie jedno. Tylko Pan Bóg w swojej mądrości, dobroci mówi nam konkretnie, w jaki sposób buduje się jedność. Najpierw słyszymy, że jedność nie jest kwestią zewnętrzną. Myślę, że nieraz jak czytamy ten tekst, to to, co najbardziej przykuwa naszą uwagę, to jest wspólnota majątkowa. Nikt nie nazywał swoim tego, co posiadał, wszystko mieli wspólne. To jest to, co najbardziej nas uderza w tym tekście. Ale zanim wspólnota wyrazi się na tym poziomie wspólnoty majątkowej, to jest coś, co jest wcześniejsze. Jeden duch, jedno serce. Nie ma się co nawoływać do jakiejś takiej jedności manifestowanej na zewnątrz, jeśli ona najpierw nie jest budowana od środka, od wnętrza. Wtedy ta jedność manifestowana na zewnątrz jest sztuczna. Jest sztuczna. Jest kłamliwa.
Jest bardzo ważne, żeby budować jedność od ducha i serca. Wtedy też ona potrafi się wyrazić, zamanifestować na zewnątrz, choćby właśnie czymś takim jak wsparcie finansowe dla ludzi. Ale nie ma co wołać ludzi do wspólnoty manifestowanej na zewnątrz, jeśli ona nie miałaby być prawdziwa, nie przebiegała głęboko. I ta głębokość w naszym przypadku ostatecznie bierze się stąd, że możemy być ludźmi, którzy rodzą się z Boga. Tu jest ten niesamowity przykład Barnaby. Barnaba to jest jedna z piękniejszych postaci pierwotnego Kościoła. To jest mistrz świętego Pawła. To jest człowiek, przy którym Paweł uczył się apostolstwa. Człowiek, który miał w sobie niesłychaną siłę, właśnie umiejętność budowania jedności między ludźmi. Kiedy Szaweł nawrócony przyszedł do Jerozolimy, szukając Kościoła, nikt z nim nie rozmawiał. Nikt. Nikt nie wierzył, że się nawrócił. Nikt nie wierzył, że Pan go spotkał pod Damaszkiem. I pisze święty Łukasz w Dziejach Apostolskich, dopiero Barnaba zaprowadził go do apostołów. Jest tak niesamowite, ten biedny Szaweł, który się odbijał od drzwi apostolskich. Nikt z 12 nie chciał z nim rozmawiać. Strach pomyśleć, co by było, gdyby się w Jerozolimie nie znalazł Barnaba, który miał w sobie tyle wiary, żeby zaufać temu do niedawna mordercy, prześladowcy, fanatykowi. Takie rzeczy w człowieku nie biorą się z niego samego. Barnaba jest synem pocieszenia. Pocieszenie to jest inne imię Ducha Świętego. Są takie wydania Pisma Świętego, gdzie to określenie syn pocieszenia zapisuje się tak: syn małą literą, pocieszenia dużą, bo tu chodzi o Ducha Świętego. Barnaba to jest człowiek, który rodzi się z Boga, który od Boga przejmuje widzenie, od Boga przejmuje miłość do drugiego, od Boga przejmuje zaufanie do drugiego. Potrafi patrzeć po Bożemu, potrafi działać po Bożemu. Właśnie w nim się objawia moc zmartwychwstałego. To tak jak tutaj to było powiedziane, apostołowie wielką mocą świadczyli o zmartwychwstaniu Pana. Ktoś się na nas patrzy i z jakich czynów widzi, że Jezus Chrystus zmartwychwstał?
Z jakich czynów? Po czym widać, że On żyje? Co takiego robimy, co jest dowodem na to, że Jezus Chrystus żyje? To znaczy, że Jego moc się objawia, nie moja, bo na to mnie nie stać. Nie potrafię, nie umiem. Nie umiem zaufać, nie umiem się wyzwolić z lęku, nie umiem nieraz przebaczyć, nie umiem, ale jest Jezus Chrystus, który zmartwychwstał. Jego moc się objawia i wtedy ona się objawia też przez moje zaufanie, moje wybaczenie, moją otwartość, moją miłość. I każdy, kto patrzy z zewnątrz, mówi, to nie jest z nich, to jest dowód na to, że Jezus Chrystus żyje. Barnaba, człowiek, który budował jedność jak nikt, narodził się z Ducha Świętego. Narodził się z Ducha. To, o czym Jezus mówił dzisiaj do Nikodema, trzeba wam się z Ducha narodzić. To był też dla Barnaby moment nawrócenia. To jest jedność budują ci, którzy się nawracają. Józef, nazwany przez apostołów Barnaba, Lewita rodem z Cypru, sprzedał ziemię, którą posiadał. My to czytamy tak bardzo gładko, a prawda jest taka, że Lewita nie miał prawa mieć ziemi. Lewici byli ludźmi, którzy nie mieli własności, bo ich dziedzictwem miał być Pan. Ze wszystkich pokoleń Izraela tylko Lewici nie mieli własności. Józef nie ma prawa posiadać pola. Sprzedaje pole, do którego nie ma prawa. Odzyskuje siebie. To jest ten moment, kiedy się rodzi z Ducha Świętego, kiedy się nawraca, kiedy oddaje Bogu to, co mu się nie należy, do czego nie ma prawa. Staje się rzeczywiście sobą. To jest to, że sprzedał to pole i przyniósł pieniądze, znaczyło znacznie więcej niż w przypadku pozostałych. Bo tu się dokonuje rzeczywiste nawrócenie tego człowieka, głębokie nawrócenie. I on będzie tym, który potem potrafi wybaczać, który potrafi otwierać się na innych, potrafi wprowadzić do wspólnoty kogoś, przed kim wszyscy drzwi zamykają. Ale to jest ktoś, kto się narodził z ducha we własnym nawróceniu. To jest apostoł jedności. Jest w błogosławieństwach. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, bo w nich świat rozpozna synów Bożych. Jak widzisz człowieka, który jest człowiekiem pokoju, który jest człowiekiem jedności, to widzisz, że masz do czynienia z Synem Bożym.
Z kimś, z kim życie z Boga jest. To się właśnie tak dzieje, jak z Barnabą, przez jego nawrócenie, głębokie nawrócenie. Moje nawrócenie otwiera mnie na innych. Każdemu rozdzielano według potrzeby. Każdemu rozdzielano według potrzeby. Ci, którzy budują jedność, patrzą na to, jakie kto ma potrzeby. Bardzo mocno to do mnie dotarło w ostatnim czasie. Przygotowałem się do takiej katechezy, którą miałem wczoraj w Rzymie. I podstawą dla tej katechezy była przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. I natrafiłem na taki najprostszy komentarz do tej przypowieści wypowiedziany przez Marcina Luther Kinga. Marcin Luther King mówi tak, pamiętacie tę przypowieść. Kapłan i Lewita mieli w sobie tylko takie pytanie. Co się ze mną stanie, jeśli się dotknę tego pobitego człowieka? Co się ze mną stanie? A zostanę zanieczyszczony, a będę miał kłopoty, a to, a tamto, dziesiąte. Samarytanin odwrócił to pytanie i zadał je tak. Co się stanie z tym człowiekiem, jeśli się przy nim nie zatrzymam? Co się stanie z tym człowiekiem, jeśli się przy nim nie zatrzymam? To jest pytanie kogoś, kto myśli potrzebami drugiego, a nie swoim własnym interesem. Co mi się stanie, jeśli się zatrzymam? Nie. Co się jemu stanie, jeśli się nie zatrzymasz? Takie proste. Widzenie potrzeb. Kto ma jaką potrzebę. To jest znak, że jesteśmy Królestwem Boga jako Kościół. Jak w ten sposób zaczynamy widzieć. Ważne słowo, nieprzypadkowe. Przypadek to jest tylko inne imię opatrzności. Nie dostajemy słowa, które nam jest niepotrzebne. Dostajemy słowo, które nam jest niesłychanie potrzebne. Dzisiaj. Dzisiaj. To jest słowo, które pyta nas, wspólnotę ludzi wierzących, po Bożemu przeżywających wszystko. Nie, to jest słowo, które się pyta, umiecie budować jedność? Po Bożemu. Jesteście synami Bożymi. Świat rozpozna w was synów Bożych? Polska rozpozna w nas synów Bożych? Możemy dać mocne świadectwo zmartwychwstania Pana?
Oby tak było. Amen.